Bardzo jest mi miło, że widzę Państwa tak licznie przybyłych w bardzo ważnym momencie dla galerii, bo jest to otwarcie wystawy pokonkursowej kolejnej trzynastej edycji Quadriennale Drzeworytu i Linorytu Polskiego. Bardzo serdecznie witam pana prezydenta, pana Piotra Grzymowicza.
Chciałbym już i z tego miejsca pogratulować serdecznie wszystkim artystom, których za chwilę e, usłyszymy w kontekście oczywiście wyróżnionych miejsc, tych, którzy swoje prace złożyli, a następnie zostali ocenieni przez szanowne jury, które zostało przed chwilą przedstawione, i będziemy jednocześnie mogli się za chwilę również z nimi zapoznać, podziwiać i na pewno wzajemnie gratulować. Gratulacje jeszcze raz dla pani dyrektor, dla jej zespołu, dla artystów i oczywiście jurorów. Dziękuję bardzo również. Dziękuję bardzo, bo to jest wydarzenie wyjątkowe, z którego jesteśmy dumni jako samorząd Olsztyna.
Tak jak powiedziałam, to jest bardzo ważne dla naszej galerii wydarzenie. Odbywa się pod patronatem honorowym pana prezydenta. Odbywa się również pod patronatem honorowym ministra kultury i dziedzictwa narodowego i tym razem dostaliśmy również wsparcie ze środków ministerstwa w ramach Funduszu Promocji Kultury. To jest dla nas naprawdę bardzo duże wsparcie i bardzo duże, wy... i bardzo duże wyróżnienie. O samym konkursie powiem, powiem, powiem niewiele, bo mam nadzieję, że Państwo trochę znają historię Quadriennale Drzeworytu i Linorytu Polskiego, a poza tym program dzisiejszego wieczoru będzie dość długi, więc nie chcę też zabierać zbyt dużo czasu. Inicjatorką konkursu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku była pani Teresa Jakubowska, graficzka z Torunia, i od tego czasu zaczęła się przygoda Olsztyna z promowaniem grafiki, technik artystycznych tradycyjnych, drzeworytu i linorytu. Pierwsza ekspozycja to nie była wystawa konkursowa, to była po prostu ekspozycja zaproszonych artystów, natomiast już od drugiej, od drugiej prezentacji y, przyjęła formę konkursu i co cztery lata nieprzerwanie Galeria B W A organizuje ten konkurs.
Mamy oddźwięk taki, że to jest bardzo prestiżowe wydarzenie. My jest, mamy z tego ogromną przyjemność. Ja mam przyjemność osobistą od wielu, wielu lat. Kiedy zaczęłam tu pracę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako plastyk, miałam przyjemność być sekretarzem tego konkursu, pracować przy tym i tak jak pewnie teraz, mam nadzieję, Monika, która, która ten konkurs przygotowuje, zawsze rozpakowywałam te prace jak prezenty, <laughs> więc to jest ogromna przyjemność. Grand Prix w tegorocznej edycji konkursu i Nagrodę Prezydenta otrzymuje Wojciech Tylbor-Kubrakiewicz za zestaw prac wykonany przez
Fotkę poprosimy jeszcze.
Nagroda Prezes Stowarzyszenia Międzynarodowe Triennale Grafiki w Krakowie w ramach najnowszej edycji Quadriennale trafia do pani Pauliny Bobak. Bardzo serdecznie gratuluję. Na koniec chciałabym serdecznie pogratulować zarówno dyrektor B W A w Olsztynie, jak całemu zespołowi B W A, który przyczynił się do realizacji tegorocznej edycji Quadriennale. Szczególnie ciepłe podziękowania kieruję w stronę pani Moniki Sadowskiej. Monia, zgubiłam cię teraz. <laughs> Zapraszam cię, kochana. Bez której zaangażowania, spokoju i cierpliwości obrady jury z pewnością nie przebiegałyby tak sprawnie i bezkonfliktowo. Wszystkim laureatom i laureatkom serdecznie gratuluję, wszystkim artystom i artystkom dziękuję za piękne i dające do myślenia prace. Natomiast gościniom i gościom dzisiejszego wernisażu życzę wielu niezapomnianych wrażeń z wyrazami szacunku. Doktor Marta Anna Raczek-Karcz, prezes Sto- Zarządu Stowarzyszenia Międzynarodowe Triennale Grafiki w Krakowie. Chciałam jeszcze dodać, że do wystawy został wydany oczywiście katalog. Katalog został zaprojektowany przez Tadeusza Burniewicza, wydrukowany przez drukarnię Spracograf. Bardzo serdecznie dziękujemy. Leszku, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję za to, że będziemy mogli tę wystawę oglądać w takim układzie, w jakim za chwilę ją zobaczymy. I życzę Państwu miłego wieczoru. Bardzo serdecznie wszystkim Wam gratuluję. Mam ogromną przyjemność z oglądania Waszych prac, naprawdę. Cieszę się bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy nam pomogli w organizacji tego przedsięwzięcia i mam nadzieję, że spotkamy się za cztery lata. <laughs> Zapraszam serdecznie, miłego wieczoru.
Mamy wystawę, to znaczy tu mamy prace, które zostały zakwalifikowane, wszystkie prace, które są nagrodzone, mają etykiety, że są nagrodzone, ale też nie układaliśmy ich razem, tylko dla dobra wystawy. Należy. Młodzi liceum jakby nie jest, bo dobra, ale dobrze, ja rozumiem, znaczy nie rozumiem, że oni nie są zainteresowani, bo to są materia, która, której się nie kalkuluje, że sobie wybiera przyszłość jako dobry zawód.